Zatytułuj od razu to zdjęcie.
Ty, weź te skarpetki, zdejmij.
To jeszcze będzie gorzej.
Nie, nie będzie gorzej. Tutaj tego, wiaterek jest.
Chciałem powiedzieć, że moja torba jest u was, więc...
Twoja torba jest w czyich rękach, powiedz.
No waszych niestety.
Nie wstydź się, powiedz to. Wyrzuć to z siebie.
Po małym punkcie na egzaminie już macie.
Marta, ty zostaw już tego Michasia. No, masz go na co dzień, tak? Na wakacje zostaw go trochę nam.
Tylko na noc.
No, już proszę, nie dramatyzuj, tak? Nie dramatyzuj.
Kurde.
Rafał.
No ja wiem.
Widzę, nowy załogant już się podlizuje kapitanowi, już tu przy kapitanie, tak? Maśli.
A jak?
Już mu powiedział, że fajne prezenciki kupił, chociaż kurde tandetę taką kupił, że aż strach, pokaż. Nie to miałeś pokazać.
On cię pozdrawiają.
Pozdrawiają ciebie.
I my ciebie też, kapitanie. Pitek, ty też coś powiedz fajnego.
Powiedz tak potrafi, powiedz tak.
Nie. Nie zrobię tego.
Zrób to, no. Pod media.
No słuchaj, no coś w nim jest, no tak.
Nie strasznie, właśnie, bo on pleców chyba nie ma.
Janek, weź pocałuj swoją konkubinę. Nie się tylko tym swoim brzuchem zajmujesz, ty kurde narcysku jeden.
Tak, tak.
No nie, no To.
full sex. Full sex.
Takiego pornola już dawno nie kręciłem.
Ale co mam zrobić?
Wiesz co, idź na żywioł.
Tak dawno nie całowałem, że nie wiem, jak to zrobić. Alka, nie wygłupiaj się. Bądź poważny.
Maciej, co u Ani?
Jeżeli mam się wygłupiać, to nie ze swoją dziewczyną.
Jest gitara, okej.
Ja mam urlop. Się ze wszystkimi mogę wygłupiać, ale nie z tobą.
Masz urlop od Alicji dzisiaj?
No dzisiaj dyspensę, dzisiaj tak.
Spędza czas z swoją małżonką i
Alicja z moją małżonką spędza, no widzisz? Janek, musimy się umówić.
Ale i Marta.
Ajajajajajaj. A chłopcy, a boys?